Nie wiem, jak mnie słychać, bo jadę dzisiaj bez mikrofonu zewnętrznego. E, ten przystawka mi się popsuła po ostatniej gravelowej imprezie, gdzie się wykopyrtnąłem i zgubiłem kota, więc za wszystkie szumy, dziwne dźwięki, przepraszam. E, mikrofonu zewnętrznego, takiego na kabel, albo jakiegoś innego elementu za bardzo nie mogę stosować, bo na rowerze mógłbym się zabić. Tyle wstępu. Ogólnie chciałem się z wami przywitać. Tutaj Mariusz z kanału Maniek na rowerze. E, dzisiaj wracam z uroczystości e, w Oosterhout. E, były to uroczystości wyzwolenia Oosterhout przez, e, przez, e, przez pierwszą dywizję pancerną generała Maczka. E, uroczystości odbywały się na cmentarzu, gdzie znajdują się mogiły naszych e, żołnierzy, którzy zginęli w tych tamtych czasach. E, Oosterhout otworzył możliwość ataku z innej strony na miejscowość Bredę, o której będziemy jeszcze, jeszcze mówić. Jeżeli kogoś interesują e, tego typu uroczystości, na moim kanale już znajdują się taki, znajdują się już takie filmy z zeszłego roku, gdzie brałem udział w uroczystościach e, w Bredzie, e, w większej części w Bredzie. Tym razem pojechałem też do Oosterhout.
E, udało mi się nie zaspać. No i, no i teraz zaczynam e, opowieść o wyzwoleniu, o siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy wyzwolenia tych terenów od początku, tak jak powinno to być. Chodzi o początek potyczek na terenie, w którym e, się znajduję, w którym mieszkam, e, do których mogę dojechać e, bez jakiejś wielkiej wyprawy rowerem. Przeprosić za to, że nakręcam. O, motor. E, chciałem was przeprosić, że nakręcam od końca ten film. W sumie, bo mi zostało jeszcze może dwadzieścia kilometrów, będę w domu. Już się już nic ciekawego nie zdarzy. Ale teraz możecie zobaczyć, jak wyglądały te obchody.
Prezes Stowarzyszenia Pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej. W pierwszej kolejności wyzwolili oni miejscowość Dorst, a następnie trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęli w dwóch miejscach.
Maar laten we vooral ook stilstaan bij de belangrijke rol die de Poolse soldaten bij het veroveren van Poolse vrij, bij het heroveren van Poolse vrijheid hebben gehad. Die rol en overigens ook de belangrijke rol.
De bevrijding van Breda begint elk jaar paradoxaal genoeg niet in Breda, maar hier op de begraafplaats van Oosterhout. De meeste soldaten die tijdens de bevrijding van Breda sneuvelden, vonden hier hun eeuwige rust op het moment dat het leek alsof elke dag hen dicht en dicht bij het eind van. Laat ons niet bedreigen en met geen nog tragisch moment in het verschiet. Ook al geven wij het langst ons bloed. Wij zullen vechten. Deze verklaring wordt inmiddels. Dank u voor uw aandacht. Dank u wel.
Śpiew von Kila, Równym rytmem moich serc niespokojne dni ognia salwa. Dziś pozostał ognik z dym. Jak dziś Śpiew śpomnień ślad Iść, iść, bo tych, których nie ma.
Ieder jaar is zo'n grote opkomst. Dank jullie wel.
Szanowni Państwo, niniejszym ceremonia dzisiejszych obchodów dobiegła końca. W imieniu gminy Oosterhout oraz Stowarzyszenia Gminy Oosterhout zapraszam Państwa po zakończeniu uroczystości na kawę.
Jak robisz zdjęcie, odwróć telefon. Takie robi wykurzone, takie fajne wychodzą.
Słuchajcie, no ja już prawie w domu. Został mi kawałek. Jestem na wydmach, czyli Ronse Drunsedain. I chciałbym się z wami pożegnać i zaprosić do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Ciao.